A właśnie, to włączę nagrywanie.
Dzisiaj na zero.
O, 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 o. Ale wali.
Kurwa. Podbieraj.
Trzeba, podkręcę trochę sprzęgiełko, bo mi idzie w... Ty, ale ryba.
To córka?
Nie rozsuwa się go. To tylko tak.
Trzeba, trzeba, bo idzie do, do góry. Stanę, stanę. Chcę iść do góry. A, piękna ryba.
Zaraz wypierdolę.
Patrz, patrz, wypierdzieli. Ale bije.
Wyjdzie, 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 wychodzi, wychodzi.
Patrz, widzę, widzę go.
No.
A z daleka się jebnie.
No, ale, ale bo on mi od, odszedł, patrz, odchodzi mi.
No, tak.
A tylko,
Podkręciłem, sprzęgło podkręciłem.
No, no.
a tylko mówił o trollingu, ty.
Ty.
Ale poszedł.
Uuu, ciśnienie.
Ale przymurowanie fajne.
Nagrywać ktoś jeszcze?
No to ja nagrywam.
Ty, o, wydaje mi się, że jakby był większy od tamtego.
Tak?
Ty, co, co mi robi? Patrz.
Nie pierdolę to myślałem.
Albo w zielsko wszedł może.
Mm.
Nie, ty, on, on wierzchem, on wierzchem, wierzchem, on chce, on chce, on chce zapierdalać, zobacz.
Wychodzi, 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 wychodzi do góry. Wędkę ludzie. Patrz, patrz jak zawinął.
Ty,
No, to może jest jeszcze większy.
ty, zobacz, patrz, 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 patrz. Ja podkręcałem już dwa razy.
Ale knaga.
Sprzęgło podkręciłem dwa razy już.
Jest knaga.
Ale wali, lepiej łbem wali jak wtedy.
Topię cię, kurwa, utopię
Ty,
Jest, jest, jest knaga.
cię.
ale wali.
Jest knaga.
Ja patrz na kija. Lepiej wali jak wtedy, ale piękne branie.
Jest knaga. Jest knaga.
Pięknie idzie.
No.
Kurde, ja, mi się kijowo nagrywa, bo...
Nie mogę go dojrzeć dobrze.
Czekaj, to jeszcze... Nie, on nie gotowy, nie? Zobacz, zobacz, patrz co się dzieje, zobacz.
Nie.
Jak głęboko jest, a zobacz co zrobił na
Zobacz co się dzieje.
No.
No, patrz, patrz, ale wali łbem.
wierzchu.
Poszło się, kurwa, to.
O kurde, ty! Patrz, nawet jak mi się nie gięła wędka wtedy. Ty, o, ja go nie utrzymam.
Ty?
Ale...
Nie no, przejeba, przejebiałeś teraz pałę.
Ty!
I mega.
Ale to będzie ryba. Mamy w, butelkę pustą?
Znowu z trollingiem.
Cicho, cicho. Dobra, nie gadam takie rzeczy. Po, tu trochę lżej, ale uważać. On nie gotowy jest. Ale...
To jest knaga, to
Też trochę.
No, to jest większy od tamtego.
My płyniemy ze
Jest większy.
Przynajmniej ciężej mi idzie, ciężej mi idzie,
szczupakiem.
Jest, jest większy, jest, jest większy.
dużo, dużo ciężej. Ty, on jest niegotowy jeszcze jest, poczekaj. On, on spierdoli, on spierdoli jeszcze.
Zaraz będzie go, zaraz go zobaczymy już koło łódki.
Jak w razie czego to bez ten
Idzie z wielką.
Ziel, nie.
z zielem teraz idzie. Ale teraz idzie z zielem chyba, albo go już kurwa nie ma.
Nie ma już go.
Chyba już nie ma.
Nie, jest!
Jest, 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 bierz go, bierz pod spodem. Bierz. Jest ładny zielem takim. Jaka knaga.
Ja pierdolę, znowu ty.
Z jakim zielem?
Kurwa, znowu meter.
Ty.
Druga meter, drugi meter.
Może nie, może nie będzie meter. Może
Nie wiem.
Ty, ale jest piękna ryba.
to będzie dziewięć.
Ale ciężko było go wsadzić do podbieraka.
No bo <laughs> zobacz, i teraz zielem poszedł, kur...
Drugi meter, kurwa.
Nie będzie metr.
Dlatego się uspokoił teraz, bo w zielsko
Będzie.
Nie, nie wkładaj go na razie, trzeba popłynąć to...
wszedł, wiesz? Słyszysz?
No bliżej.
Kalencyk jest pojebany, ty.
Kochamy to.
Kalencyk jest pojebany, ty.
Niech to zielsko płynie, kurwa.
Jest meter.
A, ciężki jest?
No ciężki jak chuj.
<laughs>
Takie się ryby, kurwa.
Kurwa, jaki gruba, zobacz.
Co, do brzegu popłyniemy, co?
Gratulacje, drugi meter.
Popłyniemy do brzegu?
No chyba tak, bo on tu narozrabia, kurde.
Czekaj, bo mi tu kurwa no rozrabia.
Trzymaj podbierak. Nie, tu czy tam?
Jaki łeb wielki, kurwa.
Czekaj,
Ja takiego szczupaka
Tu, tu dopłyniemy? No.
czekaj, po, Fabian, odsuń się troszeczkę, ja tu nagram.
dawno nie widziałem. Ja takiego szczupaka dawno nie widziałem.
Z taką kupą ziela, ty, ale szedł ciężej, bo to zielsko było.
Trzymaj, Fabian, podbierak do góry.
Dobra.